Czy wiesz, że w Thermomixie zrobisz pyszną szakszukę na parze? Na Varomie z Thermomix T M siedem. Składniki: cebula, oliwa z oliwek, krojone pomidory z puszki, sól, przyprawy i jajka, woda. Cebula, oliwa z oliwek z sklepu tasty kropka p l. Zgarniamy posiekaną cebulę. Do przepisu będą użyte krojone pomidory z czosnkiem ze sklepu tasty kropka p l. Macie ode mnie zniżkę minus dwadzieścia pięć procent. Sos do szakszuki jest już gotowy. Przygotować dolną część przystawki Varoma w taki sposób. I mam już gotowe. Wylewamy szakszukę na Varomę i robimy miejsce na jajka. pięćset gramów wody. Przystawka Varoma z jajkami jest już na Thermomixie. dziewięć minut gotowania na parze. Thermomix skończył pracę. Sprawdzamy, jak wygląda idealna szakszuka. Dziękujemy T M siedem. Domowe zdrowe śniadanie jak z najlepszej restauracji gotowe. Jeżeli podobał Ci się film, zostaw lajka. Jeżeli masz ochotę na więcej, zaobserwuj. Będzie mi miło, jeżeli podzielisz się tym filmem ze swoimi znajomymi. Masz pytania o Thermomix? Zawsze możesz zapytać na priv.